Mogę śmiało powiedzieć, że jestem po, po długich, po bardzo długich rozmowach z Telewizją Polską. Bardzo się cieszę, że e, nadawca bardzo przychylnie podszedł do tematu, zainteresował się moją ofertą programową, moim autorskim programem, który mam nadzieję, że oczaruje wszystkich Polaków i telewidzów i, i miejmy nadzieję, że to nie będzie jeden sezon, a będzie kilka sezonów i na długo, na długo zapadnie w, w pamięci tych, którzy będą oglądali ten program. Mm, Prace oczywiście trwa, trwają. Mam nadzieję, że program pojawi się niebawem. Kiedy? Nie jestem w stanie tego aktualnie powiedzieć, ale mogę zdradzić, że cały czas bardzo, bardzo intensywnie nad tym programem pracujemy i na pewno mogę obiecać, że, że pojawi się kiedy? Nie wiem, ale miejmy nadzieję, że jak najszybciej. Będzie to program o wielkich sercach. Wielkich sercach, wspaniałych ludziach i prostych marzeniach. Takich prostych, naprawdę prostych marzeniach, które każdy z nas gdzieś tam w głębi serca ma, ale o których czasami zapominamy i czasami je omijamy i mogę nawet jeszcze delikatnie powiedzieć, że nie chcemy na nie patrzeć, a jednak te marzenia, te proste marzenia potrzebują naszej pomocy. Ja taką pomoc i te marzenia będę chciał spełniać w różnych zakątkach Polski.